Rada Powiatu podjęła uchwałę intencyjną na temat programu in vitro, a dzisiaj byliśmy świadkami podpisania umowy właśnie ze stowarzyszeniem, które opracuje cały program, który będzie później wdrożony do realizacji 1 stycznia przyszłego roku. Bezpłodność jest chorobą i leczenie bezpłodności powinno być finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Ilość mieszkańców spada, również ilość urodzeń jest coraz mniejsza. Zaproponowanie dofinansowania metody in vitro jest daniem wyboru kolejnej metody leczenia niepłodności mieszkańcom naszego powiatu.
Na 1000 urodzonych dzieciaków 15 to są dzieci urodzone dzięki in vitro. Dodam, że to nie jest dużo w krajach, gdzie mamy szeroki dostęp do leczenia niepłodności, gdzie in vitro jest refundowane, ten odsetek wynosi około 5, a nawet powyżej 5. Także mamy tutaj wiele do zrobienia.
Nie będę ukrywał, jest mi niezmiernie miło, że ja złożyłem taką propozycję na posiedzeniu zarządu powiatu oświęcimskiego, która zyskała akceptację na sesji Rady Powiatu.